Mamy <laughs> szereg wykonawców, których zapraszamy do Ostródy i którzy w amfiteatrze wystąpią i zapraszamy wszystkich gości na nich.
Piotr Harasim w barwach Warmii i Mazur, Artur Munje, kierownik Biura Promocji Miasta Ostróda. Dzień dobry, panie Arturze.
Dzień dobry Państwu.
Zbliżają się Dni Ostródy, to takie 4 dni takiej pełnej zabawy dla was, dni i wieczory, podejrzewam. To chyba wydarzenia, na które najmocniej mieszkańcy Ostródy czekają. Zgodzi się pan ze mną jako mieszkaniec, tak, Ostródy?
Tak, zgadza się, zgadza się. No święto miasta, to tu dużo gadać. To jest to najważniejsze jakby impreza w roku dla miasta, myślę, że dla Ostródzian też, no ale oczywiście turystów też zapraszamy, żeby sobie poświętowali razem z nami.
W tym roku 4 dni, aż 4 dni.
Cztery dni staramy się jakby no, jak najdłużej to świętować i różnymi atrakcjami wypełnić właśnie aż 4 dni, czyli zaczynamy już w czwartek koncertem, międzynarodowym konkursem tenorów w amfiteatrze. Część imprez jest biletowana, część jest wstęp wolny.
Będzie muzycznie, będzie też do śmiechu, jak zwykle.
Oj, będzie różnie, tak. Będzie, jak powiedziałem, koncert tenorów, a dzień później, w piątek, 2 sierpnia, Polska Noc Kabaretowa, gdzie no, cała plejada kabaretów. Także tu są niestety już bilety wyprzedane, <laughs> ale dookoła, wokół tego wydarzenia, czy w piątek będą się również inne imprezy toczyć, na które no, nieodpłatnie zapraszamy wszystkich mieszkańców i turystów.
No właśnie, bo to nie tylko muzyka, nie tylko kabaret, ale też takie wydarzenia towarzyszące, też dla całych rodzin, prawda? Bo tych instytucji, które z wami współpracują przy okazji organizacji Dni Ostródy, no jest wiele.
Tak, no, staramy się zaangażować, żeby te Dni Ostródy pokazały też to, co robią Ostródzianie, turystom też między innymi. Staramy się angażować jakby jak najwięcej właśnie podmiotów, które w Ostródzie działają. I to będą dwie sceny, bo przez 3 dni będą dwie sceny, żebyśmy mieli jasność, czyli jedna scena w amfiteatrze biletowana, a druga scena na molo, gdzie będą koncerty właśnie no, między innymi ostródzkich zespołów, takich eksportowych moim zdaniem, gdzie w piątek wystąpi ciocia Olson, to rytmy reggae, jak to Ostróda, chcemy zaprezentować, a także Biwajs raper, który wraca jakby na nasze podwórko. MDS OG, również taki raper ostródzki, później dyskoteka DJ zagra. To na molo, a w międzyczasie między molo a amfiteatrem gry, zabawy dla dzieci. Tutaj między innymi przewidujemy strefę Sokoła Ostróda, tak? Sokół wszedł do czwartej ligi, nasza ostródzka drużyna piłkarska i tu będą chłopaki z piłkarze, no, zachęcać dzieciaki, rodziny do wspólnego spędzenia czasu przy piłce nożnej. Zresztą mamy Mistrzostwa Europy.
Zanim jeszcze Dni Ostródy, no czeka nas Festiwal w rytmie reggae, wasza sztandarowa, praktycznie najbardziej rozpoznawalna impreza w Ostródzie.
Tak. Tak.
To zapowiedzmy, co nas czeka.
Tydzień wcześniej, tak. No, to już jest 22. bodajże edycja festiwalu reggae. 25-28 sierpnia, 25 tradycyjnie w amfiteatrze, takie przedbiegi, czwartek, a później już na stadionie miejskim przy ulicy 3 Maja, no 50 ponad podmiotów ponad 50 ponad podmiotów artystycznych z całego świata, z Jamajki. Tutaj jest i Groundation, no ale też działania w mieście, na Molo, Sound System przez cały, tak, cały, no, od godziny 12 Sound System gra na Molo, jest uniwersytet reggae w amfiteatrze, warsztaty jogi, warsztaty capoeiry, to w mieście się dzieje, także no myślę, że z całymi rodzinami, również nie ci, co są na reggae, mogą z tego festiwalu skorzystać, no, bujając się w rytmach jamajskich.
No, całe miasto żyje tym festiwalem. Nasza formuła naszego programu jest dość krótka, także no, muszę zapytać, co w kolejnych tygodniach, miesiącach jeszcze szykujecie, co jeszcze w sierpniu, co jeszcze w lipcu?
Tak, znaczy ja jeszcze chciałem o jednej rzeczy powiedzieć w czasie Dni Ostródy.
Mhm.
To będzie największy bęben świata. 20 lat temu zbudowaliśmy z Ryśkiem Bazarnikiem, tutaj naszym takim zaprzyjaźnionym muzykiem, największy bęben świata, który ma 10 metrów średnicy i ściągamy go z powrotem po 20 latach i będziemy,
Będzie wspólne granie?
tak, i to 3 razy będziemy bębnić najpierw z VIP-ami, politykami, bo przyjeżdżają do nas partnerzy z Niemiec, którzy w Ostrode am Harz świętujemy 30-lecie obchodów i z nimi współpracy.
Największy to jaka tam średnica takiego bębnu?
10 metrów. 10 metrów i najwięcej na nim grało 250 osób ponad ludzi. Jest rekord Guinnessa oficjalnie ustanowiony. Jest to największy bęben na świecie rekordem Guinnessa i największa ilość ludzi grających na jednym instrumencie, na tym bębnie.
Mhm. I to wszystko na Dniach Ostródy, tak?
Znaczy tego nie będziemy bić, ale tak, to będzie na Dniach Ostródy i możemy sobie przyjechać do Ostródy i pobębnić na największym bębnie świata. Zresztą będziemy bębnić 695 razy, ponieważ zaczynamy odliczanie do 700-lecia Ostródy, które będzie za 5 lat, także za 5 lat już w ogóle nie wiem, co zrobimy.
Mhm.
<laughs> Tak, no i oprócz tego jest szereg innych jakby imprez, koncertów w Ostródzie.
Panie Arturze, coś jeszcze zapowiadamy ciekawego?
Tutaj między innymi Manzelmerow, Luke Rebel Babel, orkiestra, muzyka z filmu Chłopi, no dla mnie osobiście na pewno wielkie wydarzenie. Lady Pank, Cortez, Chylińska, także no, mamy <laughs> szereg wykonawców, których zapraszamy do Ostródy i którzy w amfiteatrze wystąpią i zapraszamy wszystkich gości na nich.
Nasza rozmowa z kolei do obejrzenia na portalu www.kopernik.tv. Artur Munje, kierownik Biura Promocji Miasta Ostróda, był Państwa i moim gościem. Piotr Harasim, bardzo dziękuję Panie Arturze za tę rozmowę.
Dziękuję, zapraszamy do Ostródy.